Boże przesłanie dla Ciebie. Drogi synu, jestem jak kochający ojciec, który zawsze jest przy Tobie. Prowadząc go do wyborów, które doprowadziły go do dobra, tak jak ja ostrzegałam przed złą drogą. Są jednak chwile, kiedy zbłądzisz, rozpoznasz swoje błędy i poprosisz o przebaczenie. Oferuję Ci nowy początek. Pamiętaj, że nie jest mądrze trwać w tych samych błędach, zakładając, że zawsze wybaczę. Powtarzające się niepowodzenia mogą prowadzić do problemów, więc zawsze módl się i postępuj zgodnie z planem, który dla Ciebie przygotowałem. Modlitwa jest ogniwem, które utrzymuje nas blisko siebie i zapobiega powstawaniu przeszkód między nami. Pisać Amen. Jeśli czujesz moją obecność, jeśli chcesz być świadkiem cudów, zanurz się w Biblii i zabierz ze sobą tę lekcję. Ze mną wszystko jest możliwe, oferuję odwagę, a nie strach, zaufaj mi, a nie tylko sobie. Bądźcie silni i odważni, bo ja jestem z wami i nie martwcie się o jutro. Skoncentruj się na dniu dzisiejszym, nawet jeśli twoje marzenia wydają się odległe. Trwajcie i wierzcie. Doceniam wasze wysiłki, nawet jeśli nikt inny tego nie zauważa. Czasami trzeba pożegnać się z rzeczami lub ludźmi, którzy powodują ból. To część mojego planu, który ma zapewnić Ci bezpieczeństwo i szczęście. Zapisując się na tę drogę wiary, pamiętaj, że mam plan specyficzny dla Ciebie i zajmę się wszystkimi Twoimi potrzebami. Przede wszystkim staraj się mieć wiarę i zrozumieć, że Twoja prawdziwa wartość leży w naszym połączeniu. Nie w rzeczach materialnych, bądź wdzięczny nawet w trudnościach, bo wdzięczność przynosi radość. Zastanów się nad błogosławieństwami, jakie Ci daję, jeśli mi wierzysz, pokaż to, wspierając to przesłanie. Zostaw lajka i udostępnij tę wiadomość z błogosławieństwem dla trzech braci, których kochasz. Niech Cię Bóg błogosławi.